Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dziś omówimy Eublefara lamparciego. Zapraszam do seansu. Gekon lamparci zamieszkuje suche, trawiaste tereny Afganistanu, Pakistanu, Indii, Iraku czy Iranu. Mówimy oczywiście o dzikich okazach, choć nie ma ich dużo. Najwięcej lampartów jednak znajdziemy w hodowlach. Co ciekawe, gekony te nie są gekonami. Poprawnym nazewnictwem jest eublefar lamparci, ze względu na wyodrębnienie tego gatunku do rodziny eublefarowate. Czyli znana nam nazwa gekon lamparci jest niepoprawna. Jaszczurka posiada drobne łuski, które w porównaniu z innymi gadami nie nachodzą na siebie. Posiada również wypustki, które nadają jej bardziej chropowatego wyglądu. Eublefary posiadają dość masywny ogon, w którym zbiera się tłuszcz na okresy głodówek. Gdy gad się rodzi, ogon jest cienki, dopiero z wiekiem nabiera on rozmiarów. Gekon posiada również oczy, które są przystosowane do mroku, a po wielu latach mieszania odmian barwnych możemy znaleźć gekony o rozmaitych oczach, od czerwonych aż po czarne. Gekon lamparci to mięsożerna jaszczurka, która żywi się wyłącznie pokarmem zwierzęcym. Najpopularniejszym rodzajem karmówki są to larwy mącznika młynarka. Owady te są wytrzymałe, łatwe w podawaniu, przechowywaniu i nie uciekają. Możemy urozmaicać również dietę o różne karaczany. Należy również pamiętać o suplementacji wapniem i witaminami, gdyż jest to niezbędne. Małe gekony lamparcie powinniśmy karmić tak długo, jak mają apetyt. Zwierzęta są w stadium drastycznego wzrostu, więc zapotrzebowanie na składniki mineralne będzie ogromne, a dorosłe osobniki możemy karmić 2-3 razy w tygodniu.
Eublefary lamparcie prowadzą nocny tryb życia. Dzień zazwyczaj spędzają w kryjówkach i na długich drzemkach. Aktywność zaczynają po zmroku i w nocy. Są to zwierzęta, które dają się łatwo oswoić i przyzwyczajają się do obecności człowieka. Nawet pozwalają brać się na ręce. Gdy kupujemy naszego nowego przyjaciela, musimy pamiętać o aklimatyzacji. Jaszczurki od razu po ukupieniu będą strachliwe i mogą nie chcieć jeść. Pamiętajcie, to tymczasowe, aż nie poczują się bezpiecznie. Wielkość terrarium powinna zależeć od liczby gekonów lamparcich, które chcemy trzymać w terrarium. Jeśli planujemy kupno jednego eublefara, minimalne wymiary terrarium powinny wynosić 60 40 na 40. Na każdego kolejnego gekona lamparciego, którego będziemy chcieli trzymać w tym samym zbiorniku, powinniśmy dodawać 15 cm do podstawy. Może być to długość, może być szerokość. Oczywiście pamiętajmy, by w jednym zbiorniku trzymać same samice. Niektóre samce są bardzo nadpobudliwe i mogą męczyć samice, a lepiej unikać cierpienia zwierząt. W terrarium powinno panować pełne spektrum temperatur, tak by gekon lamparci mógł się prawidłowo rozwijać. Zbiornik powinien być podzielony na dwie strefy, chłodną i ciepłą. W chłodnej strefie temperatura powinna wynosić około 22-24 stopnie, natomiast w strefie ciepłej może dochodzić nawet do 32-35 stopni. Gekony lamparcie jako zwierzęta stepowe żyją w suchym środowisku. Ale nie należy zapominać, że zaschnięta awenka może być niebezpieczna i prowadzić nawet do martwicy palców lub końcówek ogona. W związku z tym powinniśmy umieścić wilgotną kryjówkę w zimnej części terrarium, która będzie wypełniona wilgotnym wermikulitem lub papierowymi ręcznikami.
Co do wilgotności, eublefary nie muszą być często spryskiwane, wystarczy im wilgotność pokojowa. Wystrój w terrarium możemy zrobić dobrowolnie od naszych upodobań, lecz pamiętajmy, że terrarium to zbiornik mający imitować naturalne środowisko gada, więc możemy włożyć tam kamienie, sukulenty, lecz trzeba brać takie, które nie zrobią krzywdy jaszczurce. Uważajcie również na podłoże, nie kupujcie piachu ani torfu ze względu na to, że gady te bardzo lubią spożywać takie podłoże. Najlepszą glebą będzie wermikulit lub drewienka. Ewentualnie możemy trzymać również gekona na papierze. Dobrze, myślę, że przybliżyłem Wam trochę gekona lamparciego. Zapewne większość widzów już bardzo dobrze zna tą jaszczurkę, więc ja się z Wami żegnam, trzymajcie się i hej!